Pragniemy dzisiaj poinformować Państwa o naszym stanowisku w związku z Marszem Niepodległości. Ze strony miasta stołecznego Warszawy i policji było wiele niedociągnięć. Uważam, że można było nie wyrazić zgody na kontrmanifestację, która wiadomo, że miała charakter agresywny, wrogi. Wiadomo było, że sprowadzą bojówki z zagranicy. Oczywiście odpowiedzialni za całe, za te rozruchy w Warszawie są organizatorzy kontrmanifestacji, czyli środowisko krytyki politycznej i tylko w stosunku do nich proszę mieć pretensje. Wszyscy nasi wyjeżdżający wrócili w pełnym składzie, nikt nie został poszkodowany, nikt nie został zatrzymany. Szczególnie dziękuję kibicom Motoru za ich godne i odpowiedzialne zachowanie, za to, że nie dali się prowokować i za to, że nie brali udziału w żadnych niezgodnych z prawem zachowaniach. Atmosfera nienawiści podsycana wobec Marszu Niepodległości no, przez wiele miesięcy dała swoje owoce w postaci tych karygodnych zachowań, ale podkreślam, że my z tym absolutnie nie mamy nic wspólnego i winnych Państwu wskazałem. Obóz Narodowo-Radykalny w Lublinie wejdzie na drogę sądową przeciwko panu posłowi Januszowi Palikotowi, który to w programie Kawa na ławę w ostatnią niedzielę kłamał, mówiąc, że O N R popiera zamach dokonany przez Brevika w Norwegii. To nieprawda.